Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku Drogi do Chwały. Tysiąc sześćset czterdzieści dwie monety na naszym koncie, ale to nie oznacza, że do naszego zespołu trafił ktoś nowy, bowiem no, musimy zbierać na lewego pomocnika oraz lewego obrońcę do składu bundesligowego z siedmioma punktami w lidze piątej. Póki co rozpoczynamy odcinek numer piętnaście albo szesnaście. Teraz tego dobrze nie pamiętam, ale najważniejsze jest to, że jestem gotowy do działania, gotowy do wygrania kolejnego pojedynku. No i zobaczmy, czy uda nam się bez żadnej porażki dojść do Ligi czwartej. Jak widzicie, zespół z Hiszpanii jest lekko wycieńczony, dlatego prawdopodobnie wypoczęta będzie moja załoga z B P L. No i właśnie od tego składu rozpoczniemy dzisiejszy odcinek. Okej, mam rywala, siedemdziesiąt dziewięć ocena ogólna, zgranie sto procent i Serie A z Ibarbo oraz Babanem po prawej stronie. No i do powstrzymania na lewej stronie El Shaarawy powinno być w miarę ok, no ale zobaczymy, jak będzie po dziewięćdziesięciu minutach. Genialna piłka do Sturridge'a. Sturridge lekko wyrzucony na boczną stronę boiska, no ale zobaczymy, co Anglik wyczaruje. Będzie starał się zadryblować rywala, to mu się udało, ale już trzeciego nie zdołał minąć. Genialna akcja, Sturridge i bramka na jeden do zera w dwudziestej pierwszej minucie. W końcu coś zaczęło się dziać po mojej myśli, bo tak do tej pory no rywal naprawdę dobrze się bronił, było mało miejsca do rozegrania piłki, ale jak widać naraz szybką klepką da się przejść każdą obronę. Uff, David De Gea, tak jest! Pięknie David De Gea. Kolejna dobra interwencja Hiszpana, no ale za łatwo radzi sobie z moimi defensorami rywal. Oj, David De Gea, czyżby bohater dzisiejszego spotkania? Jak tak dalej pójdzie? Z całą pewnością tak. Koniec pierwszej połowy, nadal prowadzimy jedną bramką, chociaż rywal stara się w jak najszybszym sposób odebrać e, mi to prowadzenie. Posiadanie piłki to jakaś miazga. Strzały, strzały na strzały nie zwracam uwagi, bo rywal po prostu strzela kiedy tylko ma ku temu okazję, czyli prawie zawsze. To o czym świadczą jego niecelne strzały.
No ale nad posiadaniem piłki będę musiał popracować, bo to musi być znacznie lepsze. Świetna piłka do Remiego, Remi! Mógł dłużej czekać jeszcze z oddaniem tego strzału. Na pewno by mu to pomogło. Daniel Sturridge, jeżeli teraz zdobędę bramkę, to na pewno ułatwię sobie wygranie tego meczu. No i kontra. Postawiłem na kontratak, na defensywę w tym meczu. I to jak najbardziej się sprawdza. Zazwyczaj nie gram w ten sposób, zazwyczaj po prostu gram na zrównoważonym i jest kontra za kontrę, ale tutaj widzę, że przeciwnik w miarę ogarnia i trzeba wziąć go na inny sposób. To też mi się udaje. Bez szans Buffon. I Sturridge, kolejna przebitka wygrana przez Anglika. Mocny strzał, słupek, ale jest jeszcze Cabella, ten definitywnie rozstrzyga losy tego spotkania. zero do trzech. Wątpię, by po takim ciosie mój przeciwnik był w stanie się podnieść. To jest po prostu knockdown. I tym razem Remi faulowany. Czy to był faul na czerwoną kartkę? Zaraz się przekonamy. No już Francuz wychodził niemal sam na sam z bramkarzem, ale tylko żółta kartka. Mamy także rzut wolny. Zobaczymy, czy ten uda nam się w sposób dobry lub też bardzo dobry wykonać. Schürrle. Czy Schürrle ma najlepsze rzuty wolne? Podejrzewam, że Cabella mimo wszystko wygląda lepiej. No i to właśnie ten środkowy pomocnik ofensywny z Francji będzie podchodził do uderzenia. Mało brakowało. No i koniec dziewięćdziesięciu minut gry, mamy już dziesięć punktów na swoim koncie, a więc pewne utrzymanie w lidze piątej. Tak mi się wydaje, że dziesięć punktów właśnie wystarczyło ku temu, aby nadal w tej lidze się zatrzymać, no ale nam nie chodzi o stanie w miejscu, nam chodzi o zdobycie kolejnego trofeum i zbliżenie się do ligi pierwszej. David De Gea bohaterem tego meczu, no tak też wnioskowałem po tych interwencjach, ile on miał tych udanych e, obronionych strzałów? piętnaście, a mój e, rywal Gigi Buffon tylko pięć, no ale trzy bramki wpuścił, także e, to zadecydowało o tym, kto z tego meczu wyszedł ze zwycięskim rezultatem. Czasami opłaca się jednak grać na kontry. No, jak widzicie, posiadanie piłki troszeczkę poprawiłem w drugiej części meczu. Jeśli chodzi o strzały celne, również no niemalże wyrównane. No to co? Teraz e, brakuje nam tylko sześć punktów do awansu, a dziewięciu, by cieszyć się z zdobycia tytułu Ligi Piątej. Okej, tym razem mój skład hiszpański jest gotowy do rozegrania kolejnego meczu. Zobaczmy, czym zaskoczy nas mój przeciwnik.
No całkiem przyzwoitym składem, chociaż G C tutaj nie do końca ma zgranie, to samo tyczy się bramkarza, bo środkowy pomocnik defensywny, czyli Alonso na obronie. To może być słaby punkt mojego rywala, no ale zobaczmy, czy uda mi się go wykorzystać. Fatalny błąd defensywy. No i teraz Chicharito. Kto wygra tę próbę nerwów? No jednak nie Meksykańczyk, który strasznie zwalił tę akcję. Niestety, ale lagi są masakryczne w tym momencie. No a my oczywiście tracimy bramkę. Nie dość, że nie da się grać, bo laguje, jak sami widzicie, co chwilę. To jeszcze rywal przy swojej jedynej okazji, jaką miał, wygrywa główkę i strzela bramkę. No super, po prostu super. Jezu, dlaczego nigdy jej nie przewidzi tego, że mogą... <laughs> Ja... Ale... No i czy chciałoby się wam grać w takich warunkach? Ja nie wiem, czy niektórzy specjalnie te lagi robią, czy nie wiem, komputera nie mają, a grają w tę grę. Kontaktowy gol w dwudziestej drugiej minucie. No ale jestem zły, jestem zły na to, że no sami widzicie. Takie osoby powinny być po prostu notorycznie, może nie banowane, chociaż jeżeli taki użytkownik, nie wiem, ma dwadzieścia meczy i w każdym tak laguje, no to powinien być w końcu zbanowany, jeżeli nie ma warunków do rozgrywania meczy, bo ma za słaby internet albo komputer, no to powinien być po prostu usuwany, nie wiem, powinna być walka z takimi graczami, bo no zero przyjemności jest wtedy z grania. I mamy rzut karny w trzydziestej szóstej minucie. Nie wiem, mam nadzieję, że w tych lagach uda mi się go wykorzystać. No ale w końcu, w końcu mamy możliwość comebacku. No ale najchętniej wyszedłbym z tego meczu i po prostu nie chciałbym brać w nim udziału. Zmylony Petr Czech i wygrywamy. <laughs> Wygrywamy, co ja plotę. dwa do dwóch, remisujemy. Eee, o właśnie, popatrzcie sobie sami, jak pięknie gra się w tym spotkaniu. Lag co pięć dziesięć sekund. Mmm, magnifico.
Kurde no, piłka meczowa na nodze Rodrigo. Ten fatalnie się zachowuje, no ale w sumie jedynym wytłumaczeniem dla niego jest to, że po prostu tak laguje, że ja się jedynie dziwię, że przeciwnik potrafi grać w takich warunkach i wiecie, co jest w tym najśmieszniejszego, że prawdopodobnie on gra tak cały czas, dlatego już ma to opanowane. No ale teraz mamy jeszcze jedną okazję. Rodrigo, Petr Czech wychodzi, myślę, że ten lob się nie uda, chociaż piłka wpada do bramki i to my pięknie wracamy jeszcze z tej dalekiej wyprawy, na którą się odbyliśmy przed pierwszym gwizdkiem kończącym e, część pierwszą tego spotkania. trzy do dwóch dla nas, genialna piłka od Isco w stronę Rodrigo. Już bałem się, że nie zdążę przelobować Petra Czecha, że lagi mi w tym przeszkodzą, no ale jakoś się udało teraz, e, tylko i wyłącznie wystarczy obronić ten korzystny rezultat. No i koniec pierwszej połowy, trzy do dwóch dla nas. Statystyki no niemalże identyczne oprócz posiadania piłki. Zobaczymy, jak przebiegnie druga część tego meczu. No najważniejsze jest to, że ja nie będę musiał gonić rezultatu, że nie będę musiał walczyć o remis. Teraz wszystko w rękach mojego przeciwnika i oczywiście lagów. Bo gdyby nie one, no to myślę, że ten mecz całkiem inaczej by się potoczył. I będzie dobra piłka do Isco. Isco przy piłce, Isco strzela i <laughs> chybia. A to już byłaby dwubramkowa przewaga. Isco, Isco, kolejna sytuacja przed Hiszpanem. Mocny strzał, ale zablokowany przez Sancheza, który wrócił się w swoje własne pole karne. Nie no, fatalne zachowanie mojej obrony, ale na szczęście fatalny strzał również Kun Aguero. Świetna krosowa piłka do Hernandeza. Hernandez oko w oko z Petrem Czechem i znów górą bramkarz Chelsea Londyn. Piękna interwencja Ter Stegena. Ale to już była szmata, no. To już była mega szmata Ter Stegena. O ile dobrze bronił we wcześniejszych interwencjach, no to teraz to była jakaś totalna żenada. Nigdy <laughs> bramkarz nie wpuści bramki przy krótkim słupku, ale w Fifie czemu nie?
Jest gol! cztery do trzech! Już spisałem tę akcję na stratę, bo widziałem, że strzał nie idzie po długim słupku, jak celowałem, ale no, nie wiem, czy to kwestia lagów, czy kwestia karmy, ale wracamy ponownie po trzy punkty. <laughs> Piłka pomiędzy nogami Petra Czecha ląduje w siatce po strzale Chicharito. Rodrigo, mocny strzał zza pola karnego, piłka lekko, no może lekko za mocno uderzona, ale brawa za odwagę. Nie wierzę, jakie lagi. Po prostu nie wierzę w to, jakie są lagi w tym meczu. No jeszcze na takich lagach nigdy nie grałem. No i czerwona kartka w dziewięćdziesiątej minucie, będziemy musieli radzić sobie bez środkowego obrońcy. Za moment będę musiał kogoś tam wprowadzić i to e, bardzo szybko, jeżeli chcę myśleć o utrzymaniu tego rezultatu do końca meczu. No i koniec tego meczu. Wygrywamy po zaciętym boju cztery do trzech. Cieszę się z tego zwycięstwa przede wszystkim dlatego, że, że przez te lagi, no odechciewa się grania. Zresztą wiecie, jak to jest, nie będę tutaj zbyt wiele na ten temat mówił. Wszystko zostało powiedziane. Najważniejsze jest to, że to my zgarniamy komplet punktów cztery do trzech, a więc już trzynaście oczek na naszym koncie w lidze piątej. I jeszcze kolejny odcinek to być może już walka o, na pewno walka o awans i być może przy dobrych wiatrach o tytuł mistrzowski. Także już teraz gorąco Was zapraszam na obejrzenie tego materiału, który pojawi się, myślę, że kilka dni po tym odcinku. Swoją drogą, zobaczmy sobie teraz, ile mamy monet. trzy tysiące to pozwoli nam na zakupienie kolejnego zawodnika do naszej Bundesligi, bo ona w tym momencie wygląda następująco. Son. Obecnie to on trafia do naszego zespołu. No myślę, że on jest dobrym zawodnikiem. Wielu, wiele osób chwali sobie właśnie Koreańczyka. No i na lewą obronę chyba jednak powędruje Jansen, bo Rodriguez no jest taką przyzwoitą kartą, aczkolwiek oscylującą w kwocie około trzech tysięcy końców, no może nawet mniej, może dwóch. Bernat tutaj właśnie nad nim się zastanawiałem, ale O, zobaczymy, może Jansen będzie wystarczającą dobrą kartą, by ten, by tą lewą stronę obrony tutaj utrzymywać. No jeżeli uda mi się kogoś kupić, to w kolejnym odcinku już ruszy do boju nasza Bundesliga. Ja tymczasem żegnam się z wami, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, to mnie zawsze motywuje. Pamiętajcie, że za łapki w górę ja nic z tego nie mam oprócz przyjemności patrzenia, jak te łapki w górę rosną. Zasubskrybujcie mój kanał, a będziecie na bieżąco z każdym kolejnym nowym odcinkiem. No i zapraszam także na mój fanpage na Facebooku. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!